Witam Was serdecznie. W związku z zbliżającym się Dniem Świętego Walentego chciałabym Wam przedstawić pomysł na takie proste serduszko, które możecie sami wykonać w domu dla Waszej bliskiej osoby, dla Waszej ukochanej lub ukochanego. Takie serduszko możecie kupić na giełdzie kwiatowej. Jest to serduszko z gąbki z takim podkładem styropianu. Pierwszą czynnością, którą musimy wykonać, jest zamoczenie serduszka w wodzie. Dla tych osób, które nie mają do czynienia z florystyką na co dzień, powiem, że bardzo ważną i istotną rzeczą jest położenie gąbki na wodzie, a nie przyciskanie jej. Ja tutaj mam przygotowaną misę z wodą, gdzie umieszczę serduszko. I teraz musimy poczekać około 2-3 minut, aż serduszko nam nasiąknie wodą. Teraz przedstawię Wam zestaw narzędzi, który będzie nam potrzebny do pracy. Rozpoczynamy od sekatora, który będzie nam służył do przycięcia kwiatów. Zamiast sekatora możemy użyć nożyka, ale to też dla osób, które miały już do czynienia z florystyką i podcinaniem kwiatów. Następnie mamy cążki do drutów, nożyczki, druciki. To jest grubość około 0,08, mogą być cieńsze, takie 0,5, 0,6. I z tych drucików wykonamy haftki. Pokażę Wam kwiaty, które wybrałam do wykonania tego serduszka. Mamy tutaj róże i róże są dosyć, może nie najkrótsze, ale krótkie. I będziemy je też wywijać im główki na zasadzie takich kameli. Następnie mamy goździki gałązkowe, które pasują i uzupełniają kolor bladego różu. Wax flower, który też doda nam takiej romantyczności. Ewentualnie zamiast wax flowera możecie dodać gipsówki białej. To również będzie takie bardzo lekkie i puchate. I na koniec zaproponuję girlandki, które wykonamy za pomocą drucika i wosku, jako taki element ozdobny w formie takiego jakby naszyjnika. Aby zamaskować bok serduszka i aby to estetycznie wyglądało, a przy okazji nie zużyć tyle materiału, z tego względu, że ta część serca pochłonie również bardzo dużo kwiatów. Pokażę Wam, jak zaoszczędzić tutaj i ładnie wykończyć bok zielonymi liśćmi. Listeczki przecinamy jakby na pół i z każdego liścia robimy coś w formie takiego loka. I przy użyciu zszywacza mamy taką formę loka. I tych loków musimy wykonać około 13 sztuk. Ja zawsze zawijam tą zewnętrzną stronę do środka, z tego tytułu, że podoba mi się bardziej ta matowa, taka szlachetna strona. Mamy przygotowane loki z kordyliny. Jest wykonanych około 15 sztuk. I teraz te loki z kordyliny podcinamy sobie w taki sposób i będziemy je tutaj po kolei wbijać. Tak. I dodatkowo później jeszcze haftkami zabezpieczymy, żeby nam te loki nie wypadały, bo tak się niestety później przy użytkowaniu zdarza. Tak, żeby nam przylegały loki bezpośrednio do gąbki, to możemy jeszcze tutaj uciąć odrobinę liścia, żeby bezpośrednio przytulić liść do gąbki. I po kolei dookoła wbijamy. Jest kilka sposobów wbijania tutaj tych kordylinek, tych loków, bo można to zrobić w sposób pionowy, można też zrobić to w sposób poziomy. Ja zrobiłam to w sposób pionowy, ale dodatkowo, żeby nie zatracić kształtu, formy serca, będę wbijać haftki, które spowodują, że te kordyliny będą na płasko. Teraz przygotowujemy jakby właśnie te wspomniane haftki. Takie gotowe haftki możecie dostać w sklepikach i hurtowniach florystycznych, ale oczywiście, że najtańsze są takie, które zrobicie samemu. I teraz te haftki wbijamy, tworząc taką bardzo ciekawą formę od góry, takiego jakby zwiniętego liścia. Będzie ta struktura dodatkowo urozmaicać nasze serce. Właśnie już kończymy gofrowanie naszego serca. Nie przejmowałabym się tym, że ono nie jest takie idealne. Wręcz uważam, że jest to jego atut, że jest jakby forma ręcznie wykonana i jakby nie jest to takie perfekcyjne. Teraz przystępujemy do kwiatów, do wypełnienia naszego serca kwiatami. Bardzo ważną i istotną częścią jest podcięcie odpowiednio na odpowiednią długość róży i aby to zmierzyć i aby Wam ułatwić takie zadanie, ja przesunę serce na rant stołu i jakby dopasuję tutaj do wysokości i szerokości serca łodygę i tak, żeby ta łodyga piła wodę i nie była za głęboko wbita, musimy sobie tutaj wymierzyć jej wysokość, jej długość. Ja proponuję, aby różę ściąć tutaj w tym miejscu. Czyli mamy taką długość. Ponieważ główka jest dosyć mała, jest to świeżutka róża, proponuję, aby wywinąć jej płatki w formie kamelii. W tym celu bardzo delikatnie odwijamy płatki na zewnątrz.
I tak będziemy postępować z każdą. Bardzo proszę, tutaj mamy przygotowane nasze piękne kamelie i te kamelie będziemy zaraz wbijać w nasze serduszko. Proponuję rozpocząć od środka serca, wybrać najładniejszą według Was kamelię, która jest taka najbardziej dorodna i okazała, i tą kamelię wbić do środka. Ja zastanawiam się między tymi dwoma i myślę, że ta będzie w sam raz. Musicie bardzo to ostrożnie, delikatnie wykonywać, gdyż gałązki są dosyć kruche i mogą się pod wpływem nacisku złamać. Kamelię wykonaliśmy również dlatego, aby taką ilością róż zapełnić jak najwięcej miejsca i dzięki temu też oszczędzić materiał. Nasze kamelie znalazły już swoje miejsce w mokrej gąbce i uzupełnimy przestrzenie, które nam pozostały, delikatnymi kwiatuszkami wax flowera. Możecie wybrać i bardziej nakwitnięte części, i takie pączki. Wax flower ma bardzo piękny zapach, rośnie w Australii, jest często wykorzystywany do olejków, kremów i innych kosmetyków dla kobiet. Więc nada naszemu serduszku taki eteryczny zapach. Uzupełniłam nasze serduszko pachnącym eterycznym wax flowerem. Dodatkowo chciałabym zaproponować odrobinę gipsówki, która również ma taki bardzo romantyczny i subtelny charakter i ona jeszcze doda temu serduszku lekkości i będzie nawiązywać swoim kształtem do tej tutaj bardzo ciekawej struktury, która powstała nam poprzez loki z kordyliny. Wbijanie gipsówki jest też trudnym zadaniem, z tego względu, że bardzo łodyżki są kruche i delikatne.
Nie przejmujcie się tym faktem, że gipsówka jakby góruje ponad kwiatami i jest jakby w kolejnym piętrze, gdyż nadaje to lekkości i jest atutem. Dla tych osób, które lubią przepych i lubią kontrast i chciałyby jeszcze ożywić swoje serce, proponuję delikatne girlandki z bardzo aromatycznych i pachnących hiacyntów i tutaj właśnie wykorzystam zapaloną świecę, którą pokazywałam na wstępie naszego filmu. Ucinamy delikatnie kielichy hiacyntów, które następnie umieścimy w gorącym wosku, aby zabezpieczyć je przed zwiędnięciem. Teraz mamy przygotowane już, zabezpieczone woskiem kielichy hiacyntów i delikatnie nabijamy je na drucik. Wybrałam złoty drucik gofrowany, gdyż zarówno i do niebieskiego takiego hiacyntowego koloru, jak i naszego serduszka będzie dobrze pasował, ale możecie tutaj drucik również zastosować srebrny, różowy. Biały drucik polecam, ale odradzam zielony drucik, gdyż może to zbyt technicznie wyglądać. Tworzymy taki bardzo delikatny, ażurowy naszyjnik, który następnie założymy na szyję naszemu serduszku. Mamy teraz przygotowaną w takiej formie girlandkę. Celowo ją jakby pogrupowałam te elementy, aby to było bardziej takie delikatne, ażurowe, subtelne. I teraz wykonuję jedną pętelkę z jednej strony, Drugą pętelkę z drugiej strony. I dzięki tym pętelkom będziemy mogli przymocować naszą girlandę do serduszka. Tutaj mam dwie haftki rzymskie. Te haftki rzymskie użyjemy do przymocowania pętelki w gąbce. Ukrywamy haftki i pętelkę pomiędzy kwiatami i formujemy według tak naprawdę naszych życzeń. Może być to zarys serduszka, tylko wówczas byśmy musieli jeszcze dorobić jakby fragment i tutaj również złapać delikatnie drucik haftką, a możemy również jakby przeciąć serduszko i wykonać taki jakby meander. Nasze serduszko jest gotowe. Teraz jeszcze proponuję, aby spojrzeć na niego takim okiem bardzo wymagającym i usunąć płatki, które zobaczycie, że są uszkodzone lub zczerniały, bo dzięki temu serduszko będzie wyglądać bardzo świeżo. Teraz chciałam Wam zaproponować sposób pakowania serduszka i mój pomysł na zapakowanie naszego walentynkowego prezentu. Od samego początku towarzyszy mi tutaj takie pudełko, takie wieczko i to wieczko wykorzystamy do zapakowania naszego serca. Wieczko wymoszczę papierem. W tym celu myjemy papier, umieszczamy nasze serduszko wewnątrz. Następnie bierzemy arkusz folii. W pierwszej kolejności zszywaczem zszywamy boki naszego prezentu.
Folię dajemy do wewnątrz i tworzymy coś na wzór cukierka. Zostawiamy tam oczywiście trochę powietrza, aby nasze róże miały czym oddychać. I teraz zawiążę nasz cukierek. Możecie, jeżeli macie budżet ograniczony, możecie którąś z tych wstążek lub najtańszą jakby rafię wykorzystać do tego. Ja z racji naszej kolorystyki wykorzystam wszystkie te elementy, aby na zewnątrz przenieść kolory, które mamy wewnątrz. Najjaśniejszą wstążkę daję jako pierwszą, następnie idzie bladoróżowa i liliowa. Wstążki można uciąć w tym momencie. Można jej również zostawić, żeby były takie jakby luźno, luźno puszczone. Na pewno powtarzają jakby kolorystycznie kolory i barwy naszych kwiatów. Na sam koniec dodaję naszą firmową naklejkę. Wy również możecie dodać naklejkę w formie serduszka, inicjałów lub Be Happy Valentine.
I nasz piękny prezent dla walentynki lub Walentyna jest gotowy. Jeżeli macie swoje pomysły na Wasze walentynkowe serca, to z niecierpliwością oczekuję na Wasze posty, na maile, na zdjęcia i pomysły. Podzielcie się z nami Waszymi kreacjami. Najpiękniejsze realizacje, najpiękniejsze pomysły umieścimy na naszym portalu Cherry Ballart. Zapraszam i zachęcam Was do wysyłania Waszych kreacji.